Czeka was dziś geometryczny challenge. Będzie pysznie, kolorowo i bardzo ciekawie. Witamy na Multi DO Food. Co to za obrzydliwy zapach? Czy to naprawdę moja kanapka? Fu! Chyba będzie mi dziś bardzo gorąco. A mnie bardzo smacznie. Hurra! Co to za zapach? Emma, to twoje ryby. Zjadaj tę kanapkę, zanim wszyscy będziemy śmierdzieć. Ryby? A, one ruszają oczami. Albo mi się wydaje. Nie zmienia to jednak faktu, że nie znoszę ryb. Życzcie mi powodzenia. Fu! Smakuje tak samo paskudnie, jak pachnie. Obrzydza mnie nawet patrzenie na to. Nie, ryby to zdecydowanie nie moje klimaty. Zaczyna mnie mdlić, przepraszam. Nie ma sprawy. Przede mną pyszne Oreo, więc nie przejmuję się w tej chwili kłopotami innych. Super! Najważniejszą rzeczą w Oreo jest krem. Uwielbiam go. Kurczę, kawałek ciastka wpadł mi do mleka. Będę musiała wypić to w ten sposób. Takie mleko o wiele bardziej mi smakuje. Wpadł mi do głowy świetny pomysł. Właśnie teraz na waszych oczach zrobię super pyszny czekoladowy koktajl. Patrzcie i uczcie się. Mieszamy i gotowe. Ale super! Wyszedł mi bardzo fajny napój. Trzeba go wypić z takiego pięknego kieliszka. Wow! Cieszcie się moim szczęściem. Naprawdę się cieszymy. Bardzo zabawne. Zobaczymy, jak głośno będę się śmiała, gdy Quentin będzie jadł ogromną papryczkę. Mam nadzieję, że nie spłonę. To nie jest takie straszne.
Gotowe. Myślałem, że będzie gorzej. A jest wszystko okej. Ojej, a może jednak nie? Co to jest? Skąd się bierze ten dym? A! Skąd się wziął ogień? A! Jej, muszę się ukryć. Suzy znalazła lepszy sposób. To mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło. Alarm przeciwpożarowy, tylko nie to! Najpierw ogień, teraz woda. Mam dziś prawdziwego pecha. Quentin, dlaczego jesteś taki mokry? O tak, uwielbiam trójkątne Doritos. A ja okrągłe pączki. A ja bardzo lubię lizaki. A co tam jest w środku? O nie, to karaluch! Suzy, sprawdźmy, kto zacznie pierwszy. Wygrałam! No to co, Ponczusiu, jesteś gotowy, by zostać przeze mnie zjedzonym? O, jakie to jest pyszne! A resztę złapię ustami. Ojej, wpadło mi do gardła! Pomocy! Quentin, ratuj mnie! Dzięki. Nie będę już tego jadła. Zajmij się swoimi chipsami. No najwyższy czas. O tak. Są lekko ostre, tak jak lubię.
Okay.
Rewelacja. Ostre? Przecież są z serem. Quentin, będę musiała cię rozczarować, ale twoje Doritos wcale nie są serowe. Mają smak ostrej papryki. A, już to zauważyłem! Ale jest za późno! Pomocy! Trzeba uratować Quentina. Dobra. Mam nadzieję, że woda pomoże. To straszne! Ja płonę! Uff, dzięki, jest mi lepiej. Emma, jesteś gotowa, żeby spróbować lizaka? Mam nadzieję, że ten karaluch nie zje mnie od środka. I jak? Jest smaczny? Wolałabym zemdleć. Wiem, tak mi niedobrze.
Mam nadzieję, że mi uwierzą. A w międzyczasie będę oglądać challenge na multido. Czy Emma naprawdę myśli, że nic nie widzimy? Wiem, jak dać jej nauczkę. Genialne! Suzy, pospiesz się i wejdź pod stół. A, to potwór! Chce mnie zjeść! Nie krzycz tak, lepiej policz lizaka. Quentin, nasz plan zadziałał. Gratulacje! Emma, a gdzie jest... Jest w twoich ustach? O nie! Żywy karaluch! To straszne! Fu, nienawidzę śmierdzącego sera. A ja miałam szczęście, mam automat z gumami. A ja mam kostkę marshmallow, co też mnie cieszy. Co to za zapach? Quentin, to przez twój ser! Pospiesz się i zjadaj go! O, nie mogę nic zrobić. Muszę jeść. Smakuje tak samo paskudnie, jak wygląda. Ochyda! Co za smród! Mam nadzieję, że wentylator pomoże mi się tego pozbyć. Hurra, to działa! Wspaniale! Więc teraz mogę zjeść piankę marshmallow. Ale mięciutka. Ej, stop! Przecież jest okrągła. A wszystko, co jest okrągłe, jest moje. Okrągła? Ale ja nie chcę oddać ci mojej jedynej pianki. Mam pomysł. W tej chwili z okrągłej zmieni się w płaską i kwadratową. No i teraz mogę ją spokojnie zjeść. O tak. Pyszności. Chciwuska. Wystarczą mi moje gumy. No to zaczynamy. Jaka dobra. Widzieliście tego balona? Super! To jeszcze nie wszystko. Teraz balon będzie czerwony. Patrzcie! Mogłabym rzucić te gumy i dmuchać balony bez końca. Myślę, że to świetna zabawa.
A możemy to zrobić szybciej? Quentin, proponuję, żebyśmy jej pomogli. Dobra, ty trzymasz, a ja wsypuję. Nie będziesz już nas dręczyć. Przeżuwaj teraz to wszystko naraz. Dobra, nadchodzi największy balon w historii. Gotowe? Emma, Quentin, zaraz będziecie mieć kłopoty. Gotowi? Myślę, że to świetna zabawa. To w ogóle nie było śmieszne. Subskrybuj kanał Multi DO Food, aby nie przegapić takich pysznych i geometrycznych challenge'y. U nas zawsze jest wesoło.